Gothic, Historia Gomeza. Nazywam się Gomez. Byłem przywódcą starego obozu w kolonii. Wszystko było git, dopóki nie zjawił się on. Buryzenek. Kiedy mówił, przyszedłem zaoferować swoje usługi, myślałem, że jest w porządku. Później oferował swoje usługi nowemu obozowi. Po upadku bariery wszyscy spierniczali z górniczej doliny, jakby im się zadek palił. A ja byłem jednym z nich. Spierniczałem i nagle zatrzymali mnie jacyś bandyci, było ich sześciu, pobili mnie i obrabowali. Zobaczyłem jakiegoś gościa, który już nie dawał rady, pomyślałem, pomogę mu. Żart, zabrałem mu cały ekwipunek i dobiłem go. Aha, Buryzenek zabił mi brata, dlatego ta historia ma jakąś fabułę. W końcu każdy przywódca ma jakiegoś brata bliźniaka, hehe. I teraz muszę się zemścić. Jakby tu wejść do Khorinis? Wiem, zabiję tego strażnika i wezmę jego strój. The end.